Słuchajcie, chyba nigdy nie miałem tej karty. Proszę Państwa, witam serdecznie, nazywam się Paweł Adamowicz, także od razu mówię, że możecie mnie z imienia i nazwiska podawać i musicie twarzy zakrywać, także... <coughs> Proszę Państwa, chciałem odczytać oświadczenie, które wczoraj przygotowałem w drodze z Poznania do Gdańska. Tak, gotowi są? Jesteście? Dobrze. Moja uczciwość wobec gdańszczan, którzy w niedawnych wyborach po raz kolejny obdarzyli mnie zaufaniem i powierzyli mi dalsze prowadzenie spraw naszego wspaniałego miasta, wymaga, bym poinformował ich, że wczoraj w prokuraturze apelacyjnej w Poznaniu postawiono mi zarzuty z artykułu 233 paragraf 1 i 6 Kodeksu Karnego w związku z nieprecyzyjnym wypełnieniem oświadczeń majątkowych. Sprawa dotyczy pomyłek w oświadczeniach majątkowych składanych w latach 2010-2012. Jak już w przeszłości wielokrotnie mówiłem, pomyliłem się, a później powieliłem błąd w paru kolejnych oświadczeniach. Pomyłka miała charakter mechaniczny i popełniłem ją całkowicie nieświadomie. Gdy sam zorientowałem się o pomyłce, błąd skorygowałem i w kolejnych oświadczeniach podawałem uzupełniony stan majątkowy. Z uwagi na toczące się postępowanie prokuratorskie oraz rolę, w jakiej teraz występuję w tym postępowaniu, do jego zakończenia nie będę udzielał publicznych wyjaśnień w tej sprawie, chyba że zajdą nowe okoliczności. Jestem przekonany, że Państwo, myślę tutaj głównie o Was, dziennikarzach, to zrozumiecie i moją wolę publicznego niewypowiadania się na temat postępowania i poprzez to niewpływania na jego wynik uszanujecie. Proszę wiedzieć, że ja jestem podejrzany i w związku z tym moje wypowiedzi mogą podlegać ocenie. Tu chodzi o mój interes prawny i proszę to mieć na względzie. Jednocześnie pragnę podkreślić, że fakt postawienia mi zarzutów nie ogranicza mnie ani prawnie, ani faktycznie w możliwościach sprawowania urzędu prezydenta miasta Gdańska. Chcę Państwa zapewnić, że ta nowa i na pewno dla mnie niekomfortowa sytuacja w żaden sposób nie wpłynie na moją pracę, na sprawy naszego miasta.
Jednocześnie chcę poinformować, że do zakończenia postępowania, wierzę, że w sposób korzystny dla mnie, występuję o zawieszenie mojego członkostwa w Platformie Obywatelskiej, czyli występuję do zarządu wojewódzkiego Platformy Obywatelskiej Województwa Gdańskiego o zawieszenie mnie w prawach członkostwa z dniem dzisiejszym. To tyle z mojej strony i tak jak powiedziałem, wybaczcie, że na żadne setki, na żadne wypowiedzi, dalsze pytania wasze nie będę odpowiadał, bo postępowanie się toczy, ono jeszcze potrwa dobrych kilka miesięcy. Ja jako podejrzany mam szansę teraz, będę miał szansę wglądu w akta sprawy, będę miał szansę ustosunkowania się do tych zarzutów, a więc jeszcze sprawa jest w toku i dla mnie i chodzi tutaj o mój interes prawny i dlatego też na żadne publiczne dzielenia włosy na czworo, pytania, po prostu się nie zgodzę, bo to nie jest w moim interesie i proszę to zrozumieć. Każda z was, każdy z was na moim miejscu dokładnie tak by się zachował, bo tu chodzi już no, o sprawę bardzo istotną i ważną. Bardzo dziękuję za przyjście.
Panie prezydencie, ale kwestią czasu jest.
Panie prezydencie, politycy występujący pod zarzutami odpowiadają na pytania, panie prezydencie.
Tak jest.
Czy będzie pan dalej prezydentem?
Kiedy pan złoży te sprostowania?
Poda się pan do dymisji?
Kiedy pan...
Prezydentem jestem do 30 listopada 2018 roku.
Co z tymi mieszkaniami, panie prezydencie?
Dziękuję bardzo.